Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały. I zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jedne od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, <clears throat> a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwie się do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym, albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. I pójdą ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia to swoisty testament Pana Jezusa. To jest Jego ostatnia przemowa poprzedzająca opis męki, śmierci i zmartwychwstania w Ewangelii Świętego Mateusza. I Pan Jezus przekazuje w tej nauce to, co jest najważniejsze w całej Jego Ewangelii. Co jest najważniejsze? Najważniejsze jest Ewangelia miłości, Ewangelia służby.
Jezus posługuje się opisem sądu, który będzie miał miejsce kiedyś w przyszłości. Nazywamy to sądem ostatecznym. I wtedy Jezus po jednej swojej stronie stawia tych, którzy służyli, którzy kochali, którzy współczuli, którzy widzieli w bliźnich Niego samego. Ci zaś po drugiej stronie to ci, których czeka śmierć wieczna za to, że nie potrafili kochać, służyć, współczuć. To ci, którzy kochali, owszem, ale samych siebie. I myślę, że człowieka, który posiada pewną wrażliwość, wyobraźnię, ten opis może przerazić, ponieważ w tym momencie uświadamiamy sobie: Boże, a gdzie my się znajdziemy? Przecież zdajmy sobie sprawę z tego, że bywały takie sytuacje w naszym życiu, że nie potrafiliśmy szczerze kochać, służyć, w każdym człowieku widzieć bliźniego, że nieraz potrafiliśmy stawiać siebie samych, swoje własne dobro na pierwszym miejscu. No właśnie. Nie bez wątpienia tego rodzaju Słowo Boże Bóg stawia nam przed oczami niemalże na samym początku Wielkiego Postu, bo to ma być czas nawrócenia, czas powrotu do tego, czego pragnie Chrystus, czas wzmożonej modlitwy o to, żeby On przemieniał nasze serca na wzór swojego serca, bo bez Bożej łaski nie da się drugiemu służyć, nie da się kochać, nie da się w każdym człowieku widzieć Chrystusa. Jeżeli ktoś się nie modli, nie wykorzysta tego czasu, cóż, mówi Jezus w ostatnim zdaniu, pójdą na mękę wieczną, a sprawiedliwi do życia wiecznego. I znowu pewnie nie jeden pomyśli sobie, no tak, znowu straszymy piekłem, znowu straszymy piekłem. Jak lekką ręką Bóg posyła ludzi do piekła. Ale to nie jest tak, że Bóg tak lekkomyślnie skazuje ludzi na śmierć. Przecież to człowiek sam w ciągu swojego życia skazuje siebie na piekło. Dzieje się tak za każdym razem, kiedy wybiera samego siebie, egoizm, swój własny egocentryzm. Piekło to jest właśnie taki stan, w którym człowiek nie potrafi kochać, w którym kocha tylko samego siebie. Właściwie wtedy nie istnieje pojęcia bliźni. Przede wszystkim liczy się ja, moje ja. Pamiętam pewne nagranie, które puścił mi pewien kapłan egzorcysta z jednego z egzorcyzmów, które przeprowadzał. Jakże często zły duch przez tą osobę opętaną powtarzał ja, ja i ja. To jest właśnie postawa złego ducha, to jest hodowanie w sobie szatana. Wtedy, kiedy człowiek nie potrafi postawić siebie na miejscu drugiej osoby, ale kiedy myśli tylko o sobie.
Egocentryk nie jest w stanie zaakceptować tego, że może znaleźć się w takiej przestrzeni jak niebo, bo on chce być w centrum. On chce być Bogiem. A tam przecież wszyscy byliby równi. I tam jest jeden Bóg. To jest najgorsza choroba, na którą może człowiek zapaść. Choroba serca, choroba duszy. Można ją nazwać kamicą serca. Serce <clears throat> jak kamień, skamieniałe serce. Jakże często mówimy tak o niektórych ludziach, że ich serce jest takie twarde i zastanawiamy się, skąd biorą się ci ludzie. Co wydarzyło się w ich życiu, że nie potrafią kochać? No właśnie, żeby zapaść na taką chorobę, niewiele musi się wydarzyć. Wystarczy nie robić nic. Nie robić nic, tylko po prostu skupić się na sobie. Ale żeby nie zapaść na tą chorobę, trzeba uważnie słuchać tego, co mówi Bóg i zacząć tak żyć. Ewangelia nauki Jezusa, Jego życie to czysta nauka miłości. Ona kształtuje nasze serce, wyobraźnię miłosierdzia. Ale mając uszy zamknięte na przykład życia Jezusa, wtedy nasze serce staje się jak kamień. Kiedy żyjemy jak Jezus, wtedy zwalczamy swój egoizm. Uczymy się od Niego służby i miłości. A żyjąc tylko dla siebie, zabijamy w sobie zdolność miłości i nasze człowieczeństwo. Bóg nie chce potępienia człowieka. Bóg daje człowiekowi wiele sygnałów, czy idzie w dobrym kierunku, czy w złym kierunku. Pokazuje mu, w jakim stanie jest jego serce. I wielokrotnie interweniuje, szczególnie wtedy, kiedy życie człowieka niebezpiecznie skręca w stronę egoizmu. I tak się dzieje zawsze, kiedy człowiek odwraca się od Pana Boga albo odwraca się od człowieka. Gdy na przykład przestaje się modlić, przystępować do sakramentów, czytać Słowo Boże. Bez Bożej pomocy niemożliwe jest, aby kochać, aby służyć. Czasami mówimy, że przecież są dobrzy ludzie, którzy nie wierzą w Pana Boga. No ale właśnie, kiedy spojrzymy na to bliżej, okaże się, że to są pozory miłości, pozory kochania, pozory służby, że to jest coś bardzo na pokaz.
I od razu mi przychodzą na myśl pewne sytuacje z mszy świętych pogrzebowych, a właściwie już z samych obrzędów pochówków, kiedy już rodzina stoi nad grobem. Jest taki moment, że ktoś z rodziny może zabrać głos. I bardzo często w przypadku ludzi, w których Bóg niewiele znaczył, to tym przemowom nie ma końca. Tak jakby ludzie chcieli swoim ludzkim słowem uzupełnić braki tego człowieka, braki w jego wierze i przekonywać za wszelką cenę, jaki to był dobry człowiek. I kiedyś właśnie był taki pogrzeb, długie, niekończące się przemowy. I w pewnym momencie pewna osoba stojąca koło mnie powiedziała: proszę księdza, to nie jest tak, jak oni tutaj mówią. To nie jest tak, jak oni tutaj mówią. Ten człowiek myślał tylko o sobie, a dawał coś z siebie tylko tym, od których spodziewał się dostać coś w zamian. Komu się to opłacało? No właśnie. Jak łatwo oszukać drugiego człowieka w kwestii miłości. Ale Boga oszukać się nie da. Tak jak też powiedziałem, jeżeli człowiek odwraca się od samego Boga, jest niezdolny do miłości, ale też kiedy odwraca się od drugiego człowieka, kiedy zaczyna skupiać się na sobie, na swoich problemach, jeżeli nie potrafi żyć w takiej perspektywie, że chcę być darem dla kogoś, bo to jest przykład życia Jezusa. Jezus nie tylko modlił się, ale był też darem, darem dla ludzi. On żył dla ludzi. Owszem, kosztem swoich nocnego wypoczynku, kosztem swojego snu trwał przed Ojcem na modlitwie. Ale w ciągu dnia szedł do potrzebujących, do ludzi, którzy potrzebowali Jego obecności, Jego miłości. To jest bardzo ważne, aby o tym mówić właśnie wśród bardzo zaangażowanych katolików, że nasze chrześcijaństwo to nie tylko modlitwa, długie godziny spędzone na adoracji Najświętszego Sakramentu, ale także działanie, akt. O tym bardzo często przypominał święty Jan Paweł II. Dzisiaj niestety wielu ludzi jest niezdolnych do służenia innym ludziom. Skupiają się tylko na sobie. Bez wątpienia wielki wpływ ma rodzina, wychowanie, kultura, którą się karmimy. Niestety można powiedzieć, że jest to kultura na wskroś demoniczna, czyli właśnie taka, która nie ukazuje piękna związanego ze służbą, ale pokazuje atrakcyjność życia, które polega na braniu, na korzystaniu.
I niestety owoce tego musimy ponosić w wymiarze społecznym, nie tylko kulturowym, ale właśnie takim najbardziej zwykłym, spotykając się z wieloma ludźmi, którzy na przykład doświadczyli tego we własnym małżeństwie, to znaczy związku z osobą, która była niezdolna do miłości, do służenia. Mógłbym tutaj podać wiele przykładów, choćby jeden z takich, którym żyję właśnie w ostatnim czasie, bo z tą osobą mam od pewnego momentu stały kontakt. Otóż weszła w małżeństwo właśnie z takim człowiekiem, mężczyzną, który oczywiście bardzo się jej podobał i wówczas zrobił na niej bardzo pozytywne wrażenie, ale jak to się mówi, no miłość też bywa ślepa. I kiedy się pobrali, kiedy pojawiło się pierwsze dziecko, już wówczas ona zobaczyła, że on prawie nie pyta jej, jak się czujesz, czy mogę ci w czymś pomóc, czy teraz może chciałabyś zająć się jakimiś swoimi sprawami, a ja przejmę twoje obowiązki. No to nie istniały u niego tego rodzaju myśli. A że pojawiło się później drugie i trzecie dziecko, no to tych sytuacji było coraz więcej, że ona potrzebowała pomocy męża, a męża przy niej po prostu nie było. On mówił, ja chcę w domu wypocząć, ja wracam po ciężkiej pracy, ja mam prawo do tego, żeby pobyć sobie sam, ja teraz chcę sobie załatwiać swoje prywatne sprawy, nie muszę się teraz zajmować sprawami domu i tak dalej. On był w centrum, jego pragnienia, jego myśli. I w końcu żona zaczęła z nim na ten temat poważnie rozmawiać. No słuchaj, no to na czym polega to nasze małżeństwo? Ty musisz być wyspany, ty musisz być najedzony, ty musisz być wypoczęty, a ja to co? Która pracuje zawodowo, mamy trójkę dzieci. On tego po prostu nie rozumiał. Patrzył na nią, jakby mówiła mu o jakichś niezrozumiałych sprawach. I ona dobrze zrozumiała, skąd to się wzięło. No właśnie, z tego złego wychowania. Od jego rodziców, którzy zawsze traktowali go właśnie jako takie właśnie centrum świata, pępek świata. On jest najważniejszy, nasz syneczek, nasz syneczek. Rozpuścili swoje dziecko i uczynili go niezdolnym do miłości małżeńskiej, do tego, żeby służyć, żeby kochać, żeby się postawić na miejscu drugiego człowieka. Oczywiście to małżeństwo teraz już nie istnieje. <clears throat> Ten człowiek w pewnym momencie stwierdził, że on nie chce marnować sobie życia, mieszkając z rodziną, gdzie on nie może się wyspać, nie może robić tego, co chce, gdzie ciągle ktoś od niego czegoś chce. No więc sobie poszedł. I tak uczynił piekło ze swojego życia i z życia innych ludzi.
Inny przypadek też, pewien mężczyzna z kolei ożenił się z pewną kobietą, która mu się bardzo podobała, bo była bardzo atrakcyjna. No ale właśnie, później po ślubie okazało się, kiedy on zaczął pytać o to, że no, żebyśmy się postarali o dziecko. To ona mówi, jakie dziecko? Jakie dziecko? Co ty mi tu mówisz? A co z moją figurą? Ja nie wyobrażam sobie, żebym w nocy musiała stawać do tego dziecka. Ja nie zamierzam babrać się w jakichś pieluchach. I on na początku myślał, że ona sobie żartuje, ale potem się okazało, że ona nie żartuje, że ona naprawdę nie chce mieć dzieci. Ona mówi, ja nie chcę stracić swojej urody, nie chcę stracić swojej urody. No właśnie, miłość, służba to zawsze jest coś, co wiąże się ze stratą. Nie ma miłości, nie ma służby bez stracenia czegoś z siebie. Tracisz rzeczywiście swój czas, cząstkę swojej wolności, swoje siły, zdrowie, ale to jest jedyna droga do świętości, to jest jedyna droga do nieba. W innym przypadku to jest tylko pielęgnowanie swojego własnego egoizmu. No ale też zdarzają się sytuacje, kiedy Pan Bóg, chcąc człowiekowi pokazać, że zmierza najkrótszą drogą do potępienia, to jednak, można powiedzieć, cudownie interweniuje. I ta interwencja polega na tym, że Pan Bóg dopuszcza pewne trudności w życiu człowieka, aby nauczyć go tej miłości, żeby człowiek zaczął wzywać Boga na pomoc, dostrzegł Jego obecność, bo bez Bożej pomocy może sobie nie pomóc. I tak właśnie też coś podobnego przydarzyło się pewnej mojej znajomej, która, można było powiedzieć, była kobietą sukcesu, przez długie lata była sama i mówiła, że ona nie myśli o małżeństwie, bo teraz się chce skupić na swojej firmie, która rzeczywiście odnosiła wielkie sukcesy. No i w pewnym momencie pojawił się w jej życiu pewien mężczyzna, który bardzo zabiegał o jej serce. No, ona sobie z tego wiele nie robiła, ale on był na tyle konsekwentny, że w końcu mu uległa, ożenili się. Ale od razu zastrzegła też, że no, dziecko to będzie nieprędko. On to jakoś zaakceptował. No ale jakoś Pan Bóg sprawił, że to dziecko pojawiło się dość szybko, ale jeszcze jak była w ciąży, lekarz powiedział, to dziecko przyjdzie na świat bardzo niepełnosprawne. I ona wtedy do mnie przyszła. Oczywiście, kiedy sprawa się potwierdziła po jeszcze kolejnej wizycie, że tak rzeczywiście będzie. I muszę powiedzieć, że dawno nie spotkałem tak rozbitej kobiety. No to było dla niej tak, jakby się świat dla niej zupełnie załamał. Była zrozpaczona. Mówi, proszę księdza, no i od czego ode mnie Pan Bóg chce? Dlaczego Pan Bóg mnie tak doświadczył? No zgodziłam się na ślub, zgodziłam się na to dziecko i nagle Pan Bóg, i tu padło brzydkie słowo, chce mnie właśnie tym dzieckiem tak uziemić. No właśnie. Ona tego nie zrozumiała, ale cóż, dziecko przyszło na świat. Na początku było bardzo trudno.
Ale w tym momencie, kiedy ona przyszła do mnie, ja się zacząłem za nią modlić i zaczęło się za nią modlić bardzo wielu innych ludzi, jej przyjaciół. I modliliśmy się o przemianę jej serca, żeby rozpoznała w tym dziecku samego Boga, Jezusa Chrystusa. I zaczęła następować jej wielka przemiana. Ona rzeczywiście pokochała to dziecko. I widzieliśmy, jak ona się zmienia, jak staje się z każdym dniem coraz bardziej radosna, że ona jest szczęśliwa z tego powodu, że ma właśnie takie, a nie inne dziecko. Zaczęło nazywać jej najpiękniejszym dzieckiem na świecie. I mówiła, że rzeczywiście na chorobę tego dziecka nie ma skutecznego lekarstwa, ale ja mu dam najlepsze lekarstwo, jakie może dać mu mama, moją własną miłość. I można było patrzeć ze wzruszeniem, jak ona otacza swoją miłością razem z małżonkiem tą małą istotkę, ale zarazem jak sama zbliża się do Boga, jak zaczyna zmieniać z perspektywy swojego życia, swoje myślenie. Oczywiście zamknęła firmę, bo nie było możliwe, by pogodzić opiekę nad tym dzieckiem z pracą w tej firmie, ale mówi, ja nic nie straciłem, ja zyskałam o wiele więcej. Teraz moje życie ma sens. Wcześniej to było gonienie nie wiadomo za czym. Teraz dopiero moje życie ma sens. No, Pan Bóg jej, można powiedzieć, jeszcze bardziej błogosławi, bo jest i drugie dziecko, i trzecie dziecko i ona jest teraz bardzo, bardzo szczęśliwa. Już nie ma tyle czasu, żeby dbać o siebie, o swój wygląd i tak dalej. Teraz już bardziej mąż musi się skupić na dostarczaniu pieniędzy do domu niż ona, bo ona w całości poświęca się tym dzieciom. Ale mówi, że to jest właśnie to, czego od niej chce Bóg. No właśnie, Bóg uczy nas służby, uczy miłości i dla wielu ludzi służba kojarzy się jak najgorzej, ale tak naprawdę, jeżeli czynimy to w zjednoczeniu z Bogiem, to wtedy to nam daje prawdziwe szczęście. Pewnie wiele razy odczuliśmy to, czy to żyjąc w rodzinie, czy posługując gdzieś w różnych miejscach, tak jak na przykład my, kapłani, że jest dużo obowiązków w związku z tym, co robimy. Ale kiedy kończy się już dzień i już nie mamy siły dosłownie dowlec się do łóżka, to w tym momencie uświadamiamy sobie, jestem szczęśliwy, bo wiem, że moje życie ma sens, bo pracuję dla kogoś, bo ktoś skorzystał z mojej pracy, z moich talentów, z tego wszystkiego, czym obdarzył mnie Pan Bóg, że nie czynię tego dla siebie, ale dla innych ludzi. To jest właśnie sens życia. Wiele kobiet mówi, szczególnie właśnie tych, które żyją w rodzinach, w małżeństwach, że tak trudno jest mimo wszystko spełniać ten obowiązek miłości, służby, żyjąc w rodzinie i że właściwie to często one poddają w wątpliwość, czy one zasługują na niebo, czy znajdą się po tej stronie sprawiedliwych na tym sądzie ostatecznym, bo często wydaje mi się, że robią za mało, że może Pan Bóg będzie chciał od nich czegoś więcej.
Jakby z odpowiedzią na to pytanie przyszła Matka Boża w 1987 roku do jednego z miasteczek w Stanach Zjednoczonych, objawiając się pewnej kobiecie, która swoje imię, nazwisko uczyniła anonimowym, tylko podpisywała się pod tymi dialogami z Jezusem jako Maria Mante. To, co teraz przeczytam, to jest fragment słów, które wypowiedziała do niej Matka Boża właśnie o tym, czym jest służba, jak osiągnąć świętość na tej drodze. Oczywiście te wszystkie pisma mają imprimatur i zgodę władz kościelnych. Matka Boża powiedziała jej, że to, do czego ona ją namawia, będzie się nazywało apostolstwem macierzyństwa, właśnie tą wyjątkową służbą, przez którą będzie mogła ukazywać miłość Jezusa Chrystusa. I tak mówi Maryja. Pragnę, aby apostolat macierzyństwa się rozpoczął. To pomoże w moim triumfie, ponieważ obejmie wiele matek, które w ten sposób wzniosą się do świętości. Nauczą się ofiarowywać swoje codzienne obowiązki w najskuteczniejszy sposób i pomagać zadośćuczynić za wiele grzechów na świecie. Nauczą się mądrze wykorzystywać swój czas i będzie on dobrze wykorzystany na modlitwie, nie na modlitwie powierzchownej lub zbędnej, ale na modlitwie, która przeniknie serce mojego Syna ze względu na swoją szczerość i miłość. Będą kochać swoje dzieci, swoich mężów i swoje domy ponad wszystko, z wyjątkiem Boga i mnie, i będą lśniącymi przykładami dla wszystkich wokół siebie. Ich zainteresowaniem będzie dom i nie będą dążyć do niczego poza doskonałością w ten najszlachetniejszy sposób. Postawią swoje dzieci daleko przed sobą i wszystkimi innymi, a swoich mężów będą kochać głęboko w świętej miłości chrześcijańskiej. Będą kochać Kościół i starać się robić wszystko dla zbawienia dusz i mojego triumfu. Będą pracować na rzecz pokoju swoim przykładem i modlitwą, ale nie poprzez aktywizm, który umniejszałby czystość ich powołania, do którego wzywam. Muszą być ofiarnymi przykładami i wzorami miłości i życzliwości dla wszystkich, których spotykają. No właśnie. Całkowite poświęcenie się, danie swojemu powołaniu, powołaniu do macierzyństwa. Skoncentrowanie się na domu, na mężu, na dzieciach i oczywiście na pierwszym miejscu Pan Bóg i Matka Boża. I te trudy, te codzienne krzyże są codziennymi ofiarami, które takie kobiety będą składać Bogu Ojcu przez ręce Matki Bożej za zbawienie grzeszników, za pokutę za swoje grzechy, za grzechy swojego męża, swoich dzieci. Będą żywymi ofiarami chrześcijańskimi, doskonałymi ofiarami. Wielka, piękna droga, której tak wyjątkowo błogosławi niebo.
Ale jakże niewielu ludzi dzisiaj chce iść właśnie taką drogą poświęcenia. Wciąż pokutuje ten duch egoizmu, egocentryzmu. I tak człowiek może nieraz zmarnować całe swoje życie i lecieć niestety wprost do tej przepaści, która kończy się w piekle. Ale czy i wówczas Bóg pogodzi się z utratą tej duszy, tego człowieka? Oczywiście, że nie. Bóg będzie walczył o każdą duszę aż do końca. Nieraz poprzez bardzo gwałtowne okoliczności towarzyszące umieraniu czy śmierci, jeżeli człowiek nie chce cierpieć w swoim życiu dobrowolnie, podejmując trud swojego powołania, to wtedy muszą przyjść innego rodzaju cierpienia poprzedzające śmierć, ale które mają niejako zmusić. To nie jest dobre słowo, bo Bóg nikogo nie chce zmuszać, bo szanuje ludzką wolność, ale chce w sposób radykalny pokazać mu, że twój czas się kończy. Musisz podjąć decyzję, czy wybierasz miłość, czy wybierasz swój egoizm. I tak polska mistyczka Alicja Lenczewska zapytała kiedyś Pana Jezusa: myślę o ludziach, którzy zginęli podczas eksplozji niedaleko stąd. Dlaczego w taki sposób? Jezus jej odpowiedział: każdego zabieram, kiedy przyjdzie na niego czas. Sposób ma związek z jego życiem. Zarówno śmierć, jak i ocalenie jest znakiem dla innych. Nie przerażaj się sposobem, w jaki zabieram. Śmierć jest tylko przejściem. Alicja zapytała, a cierpienie przedtem? Jezus odpowiada, jest łaską i jedyną możliwością powrotu do mnie. Niekiedy trzeba wielkiego cierpienia i wielkiej grozy, by ktoś wrócił. Wszystko czynię, wszystko cokolwiek czynię, czynię z miłości i dla zbawienia moich dzieci. No właśnie. Czasami trzeba wielkiego cierpienia i wielkiej grozy, by ktoś wrócił do Boga. No właśnie, też dzisiaj obserwujemy śmierć wielu ludzi, którzy umierają w bardzo tragicznych okolicznościach. Ilu z nich wykorzysta tę szansę, ten wstrząs, aby móc prosić Boga o miłosierdzie. Właśnie nawet wczoraj padały te słowa, wypowiedział je ksiądz proboszcz na ogłoszeniach, że mówił niedawno jeden z biskupów grekokatolickich na Ukrainie, że teraz, kiedy tak wielu młodych, nie tylko młodych ludzi umiera na Ukrainie, to powiedział, że nie ma wśród żołnierzy w okopach niewierzących, ani wątpiących. Nie ma. Teraz są już tylko wierzący.
W tym wielkim doświadczeniu tego bestialstwa są już ludzie tylko i wyłącznie wierzący. Już nie ma żadnych wątpliwości. No ale czy musiała się wydarzyć taka tragedia, żeby zacząć wracać do Pana Boga? Czy tego rodzaju tragediami, czy może jeszcze większymi musi i będzie musiał Bóg doświadczać, będzie musiał Bóg dopuszczać na Europę, na świat, aby ludzi wstrząsnąć z tego letargu, z tego rajdu do przepaści, z tego powiedzenia się po stronie egoizmu, egocentryzmu, aby w końcu ludzie zaczęli kochać. Żyć dla drugiego, dla bliźnich, ale stawiając Boga w centrum. Jaka jest odpowiedź na to pytanie? Niestety nie wiem. Ale musimy się modlić, żeby Bóg przemieniał serca ludzi, ale przede wszystkim musi przemienić nasze serce. Od naszego serca musi się zamienić przemiana świata. Aby to było możliwe, wciąż musimy prosić Pana Boga, żeby to serce uzdrawiał, aby się stawało zdolne do takiej miłości, jak On tego pragnie. Wielu świętych, którzy kochało, później pociągnęli za sobą wielu. I my wierzymy w to, że jeżeli Bóg przemieni nasze serca, to naszym życiem możemy dać przykład, jak kochać innym ludziom. Jutro po mszy świętej i porannej, i wieczornej będzie takie krótkie nabożeństwo z prośbą o uzdrowienie naszych serc, bo zdajemy sobie sprawę, że nie zawsze nasze serce potrafi kochać i służyć tak, jakby tego pragnął Chrystus, ale nie z naszej winy, bo może właśnie gdzieś pojawił się problem jeszcze w naszych rodzicach, którzy nie dali nam dobrego przykładu, którzy może źle wychowali. A może nasze serce zostało skrzywdzone, poranione, bo oddaliśmy je komuś, kochaliśmy, chcieliśmy służyć, ale ktoś to źle wykorzystał i to serce podeptał. Takie sytuacje niestety są częste. Będziemy w tej modlitwie prosić, aby Pan Jezus przemieniał nasze serca na wzór swojego serca, leczył te wszystkie rany i pokazał, że tylko to zdrowe serce, w którym On mieszka, ono jest zdolne do tej miłości, którą On pragnie widzieć w naszym życiu. Amen.